Cześć, siemaneczko ludziska, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i witam was po bardzo, ale to bardzo długiej przerwie z FIFA Mobile i już się zużyłem, żeby nagrać ten odcinek, bo na razie w sumie tam nic ciekawego nie było w tej FIFA, więc nie miałem co nagrywać. No i dzisiaj wbijam VIP-a rangi 12, czyli za 100 tysięcy VIP. No i tak to właśnie będzie wyglądało i są już tocy. Już wam zaraz pokażę, kogo robię w totsach. Czekajcie tylko. I mam już VIP. Teraz tylko odblokuję i patrzcie, 101 tysięcy jest VIP 12. 4000 gemów, 200 tysięcy. No i jest. Dobra. Teraz tutaj jest tots community, o. To ja robię Alderweirelda. Tego. A na końcu tu jest właśnie kto? Na końcu jest Ter Stegen i jeszcze na końcu Roberto Carlos. I tak to właśnie tutaj wygląda. A ja robię tego Alderweirelda, bo on będzie mi pasował do składu. Chyba. Nawet nie wiem. Albo tutaj macie mój składzik i teraz piszcie w komentarzu, kogo mam robić. Piszcie w komentarzu, kogo mam sobie tutaj zrobić z tego tots. Wtedy ten go zrobię. Przydałby się jakiś LB. Ale tu piszcie, kogo by tu robić. A my sobie dzisiaj. Nie wiem, mamy trochę gemów, możemy coś otworzyć. Toty. Tots, znaczy się, mi się to myli ciągle. Za ile to jest? To jest pewnie w community. O. Nie no, nie otwieram tego, nie chce mi się. Nie będę wydawał tyle gemu. Otworzymy to.
Tylko dwa. Tylko dwa znowu. Tylko dwa znowu ciągle. Tylko dwa lecą. Czy to jest od 2 do 5? Czemu mi najmniejsza liczba, ale o, teraz 3. No. Jest gicik. No a tak to właśnie jest jeszcze nowe Team Heroes. Już wam pokazuję. To jest League Heroes teraz. No i sobie robimy. Ja dawno nie byłem w FIFA i dawno właśnie tego Team Heroes nie robiłem. Ale go sobie teraz tutaj zrobimy ładnie. I będziemy mieli następny level teraz już, gdy to zrobię, bo już mi mało brakowało właśnie do następnego levelu. Będę miał 50. Sobie chyba kupię jakąś ikonkę teraz na obronę. Sprawdzę, ile kosztuje Carlos. Pewnie drogo. Patrzcie, ten Ronaldo, wiecie, patrzcie, jakie on ma to fajne. On tak stoi jak Ronaldo. I patrzcie, gdy strzelamy, to on tak się ten i tak je. Fajnie to wygląda, fajnie. W tamtej Fifie na przykład takiego czegoś nie było. Chyba, nie wiem czemu, chyba nie było, nie wiem, bo nie miałem Ronaldo w tamtej Fifie. O jest. I ty, nie mam levelu kolejnego, jak to? Jak to? Przecież powinienem mieć, ale dobra, zobaczymy to zaraz. Ile mi brakuje do 45 levelu? A, jeszcze troszkę. Myślałem, że będę miał 50 level, to teraz będę miał dopiero 45 level. Dobra, ciśniemy. Sobie kupię jakąś ikonę, przynajmniej 88. Takim Lampardem bym nie pogardził. Dobra, ciśniemy.
Dobra. Zrobione. No jeszcze nie, jeszcze jedno muszę zrobić. Dobra. I ciśniemy. <clears throat> I ludzie, właśnie, chciałem to powiedzieć, mówiłem to na ostatnim odcinku, gdzie robiłem zapowiedź kanału. A właśnie, powiedziałem, skilla nie kupisz. A ja przecież jestem już freshu. Także no, ale dobra, mniejsza o to. I ludzie, wbiło mi 40 subów i bardzo wam za to dziękuję. Po prostu nie wiem, jak to się stało, nagrałem odcinek i po 2 godzinach wbiło mi ile? 40 właśnie subskrypcji. No ale w sobie dzisiaj już tam jest 20 ileś wyświetleń, także bardzo dziękuję. Na 50 subów jest taki specjal fajny. No. I właśnie tak to się u mnie prezentuje. Będę miał chyba najszybciej tego dosta. A patrzcie, kto jest na końcu. Douglas Costa 98. Dobra, teraz wejdziemy sobie w questa. No jeszcze raz bardzo wam dziękuję za te 40 subskrypcji. Myślę, że umiecie wbić więcej. Zobaczymy tę nową formację. Może jakiś 98 składzik? Może, może. Nie. Mniejszy nawet overall. Nie ma nigdzie, nie? 98 formacji. Nope. Mi się był bardzo jakaś tutaj... A czekajcie ludzie, czy ja mam...
Jak ja poszukam ikony jakiejś na LB, to tylko Carlos wyskoczy chyba, mi się tak zdaje. Ale weźmiemy program, ikona, position, LB. No, Carlos 92. Tu nie ma zwykłego Carlosa. On chyba kosztował 8 milionów, tak mi się wydaje. Czekajcie, to jest ta. No, 9. A w ogóle jakaś ikona na obronę. Czekajcie. Tak. Position CB. No, Fernandinda. Czy kurwa, nie wiem, jak się to mówi. Za 2 miliony, ale on mi się nie opłaca. O, jest Maldini. Za 12 milionów. Dobra, trzeba <clears throat> zbierać hajs. Chcę ulepszyć mojego bramkarza, ale mi coś nie pyka. Na razie, bo mało mam tych. O, skill boosty może coś pomogą. Ronaldo. Zrobić to? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Próbujemy czy nie? Dobra, yellow. A, nic. Tylko kto? Kurzawa. Ja sobie nie będę takiego idioty trzymał tutaj, ludzie. Czy on jest słaby jak barszcz. Przecież ten już jest lepszy. Świętego Patryka.
Ale on mi gówno daje. Czekajcie. Tu musi być Chiellini. Patrzcie, co ja teraz pierdolę. Kurde. O, i tak se pyknąć. Dobra, wezmę to i tak to zmienię, bo będzie ciągle ten wykrzyknik. A ja go nie chcę. No, ładnie, ładnie. To jest moja formacja. A 4-3-3 to jest... Na ile to jest w ogóle? No. Dobra ludzie, to będę chyba kończył odcinek. To był taki nudny odcinek, ale jeśli wam się spodobał, łapeczka w górę, subik i elo.